Witam was, kurwa, kumple. Pograłem sobie, kurwa, w Foresta trochę. Ogólnie coś widzę, że się C S, kurwa, przestał klikać. Ale to może przez to, że ja jestem po prostu downem. Się nie, kurwa, nie chce klikać. Opa. O, patrz, mamy łoma. Wygląda jak ja w piętnaste urodziny. Nie no, żartowałem. Opa. Kurwa, się go wystraszyłem. Brzydki ryma, wam powiem. Patrz. Dobra. Kurwa. Trzeba coś ogarnąć. Co my tu będziemy robić?
Nie wiem, kurwa!
Dobra, plan jest taki. Ogólnie zrobimy sobie chyba bazę. Później sobie zrobimy, kurwa, jakieś wypady, czy coś w tym stylu. Kurwa. Ko kurwa, kto to jest? Wrócił do nas. Wrócił.
Daj jeść, daj pić. Kurwa, trzy tygodnie tu już siedzę, kurwa.
Weź, kurwa.
Puść mnie tam.
Masz, dam ci jabłko.
O kurwa. Ało. Ty chuju. Połamałem kostkę. W palcu.
Kurwa. Kurwa, zbieraj to, bo zimno. Dawaj.
Kostkę w palcu połamałem. Chuju, ten ty.
Pierdalamy stąd.
Chodzić nie mogę, a ty mi kłody każesz nosić.
Dawaj. Powiem ci tak.
Boli. Ła, kurwa, boli mnie. Chuju.
Ła. Musimy, musimy pracować, bo co?
Idę stąd. No i teraz sam se kurwa radź. Ja się obraziłem, idę stąd pizdu.
No kurwa, nie zostawiaj mnie w tej dżungli.
A pierdol się.
Kurwa, niedobry. No, to, chociaż weź przygłupa ze sobą. Ja sobie dam radę.
Nie, to jednak będziemy razem grać.
<laughs>
No ja z nim sam nie wytrzymam.
Po, po, po części mnie.
No, pokurwi mnie.
<laughs> Dobra, powiedz, jaki mamy plan na tą grę.
No, szybki, nie?
No. Czyli kurwa...
Ogólnie plan jest prosty. Przejąć tą wyspę, wybudować biskupin i żyć jak panowie.
No.
Jak króle. Bo takich jak my dwóch, to nie ma ani trzech.
Jak... No. Albo jakoś tak to szło.
No, jakoś tak.
Dobra. Ogólnie Patryczek będzie carry nasz, bo on jest lepszy w budowaniu niż ja.
Ej, a dlaczego ja mam patyk, a ty masz siekierę?
Ja nie wiem. A weź...
A, we, a weź tak, oddaj mi siekierę, a weź patyk.
Ty, kurwa, swoje nie masz?
Bo ty jesteś ciemniejszy. Tobie z patykiem do twarzy będzie bardziej. <laughs> Michał!
O, flaszka! Dobra, nasi tu byli. Polacy.
Stary, ja idę tu zaraz pod skałkę sobie usiąść.
No i co?
Ja już, ja już stary po gierce mam. Ja już znalazłem wódę, ja idę pić.
Dobra. Kurwa.
O!
Tak. A weź mnie podnieś. Patryk. Nie bądź taki.
A, dobra już, bo kurwa, u mnie się jakaś dyskoteka dzieje, nie wiem, o co chodzi.
Więcej flaszek.
Alkohol! A i co ty powiedziałeś wcześniej, że ja mam budować, tak?
No tak.
No, jak zwykle, kurwa. Wszystko Patryk, a ja przyjdę na gotowe. No, oczywiście, kurwa.
Ja będę bił kanibalki.
Chyba siebie po głowie.
Przyniosę dziś świeże mięso do ruszania.
O, siekierę znalazłem. W twoim ekwipunku. Czaisz to?
Co? Co?
Siekierę znalazłem w ekwipunku. Już nie mam patyka.
Elegancko. Chodź do dziury.
Nie.
Chodź do dziury, knurze ponury.
Nie, bo ja się, ja się boję ciemnych miejsc i ciasnych.
<laughs> To nie jest.
Dlatego, dlatego nie rucham.
<laughs> Coś znalazłem, ty. Ty, to chyba C S. Bo tu jest side A, side B. To jest stary cobblestone.
Uuu.
Kur... Rozjebało się to. O, idziemy. Gdzie jest łom? Siema łom. Ty, ty...
Ale nie możesz tak mówić.
To jest twój brat.
Chyba twój. Kurwa, czy ja jestem do niego podobny?
Delikatnie.
Aha.
<laughs> Dobra, gdzie idziemy, ty?
Nie wiem, przed siebie. Ja mówię, ja idę tutaj na skałkę, biorę, kurwa, aby pół litra i ja mam po gierce już.
Dobra. Pierwsze, co byśmy zrobili, to przypuszczam, że dzidę. O, o.
Z tego, co mówiła na, mi pani na geografii. Tam jest słońce. Rano była ósma, musimy iść tam, no. Tak jak idziesz, mamy iść. No dobrze idziesz.
Chodź w dół rzeki.
W dół? A nie w górę?
W dół. Podobno jak się idzie w dół rzeki, to zawsze gdzieś się dojdzie. Oglądałem jakiś Beara Gryllsa.
No, też to oglądałem. Wiesz, gdzie on doszedł?
Gdzie?
Do, głęb do głębszego lasu, kurwa.
Heh. Kurwa.
Ale dobra. Zleźli mi z tej góry, gdzie kurwa zimno było. Ja, ja się...
O chuj!
O! Zatrzymałem się na drzewie. Nie wiem, o, kamyczek.
Zeżar... Ała!
O.
Kurwa.
Zostaw te niedobre... Zostaw to.
Kurwa. Wkurwia mnie matka.
O, nebeskie.
No chodź. Gdzie?
Czekaj, bo je, jem jagody teraz. Jagody, maleny.
Kurwa, McDrive.
Nie, to jest K F C.
Kefulsi?
Tak.
Dobra, jesteśmy po krótkim cięciu. Ale ty, ale ty jesteś...
Dzień dobry. Przepraszam.
Ale ty jesteś kurwa brzydki.
Sam jesteś brzydki. O, wyglądasz jak to, coś. Ty ty jesteś. O. Tak wyglądasz. Jak ten kamień.
Kurwa. Nie.
Twardy i okrągły troszeczkę.
O ty kur... Się mojego brzucha czepiasz?
Nie?
Chodź. Ła.
Kurwa, to ten debil biegnie, a ja mówię, kurwa, ktoś biegnie za mną.
Ty chodź, wódkę mam.
Ty, kurwa, to jak Tatry wygląda troszeczkę.
Brudas tam biega.
Kto biega?
Twój stary. O, kolejny.
E, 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 e.
Kurwa. Dawaj jedną łódkę i jedziemy na ryby.
Ale ja nie mogę tak grać. Jak, jak twój ojciec tu biega.
Jak nie możesz tak grać?
Brudny i z gołym nie powiem czym.
No. Zastanów się.
Chodź, musimy znaleźć swoją dziuplę. Dziurę.
Uważaj se lepiej.
No i biega za nami, weź go stąd. Oj, słyszysz jak się cieszy debil? Coś ty mu kurwa dał dzisiaj.
Nie wiem, ale słyszałem twoją matkę przed chwilą.
<laughs>
Yy, I drze się, Michał, ty chuju. Kurwa, gówno tam, gówno tu.
Ty, ja chyba widzę idealne miejsce. Eureka.
Gdzie?
Widzisz tą skalną półkę tu?
Nie.
Kur... Ja jebie, co za chuj.
O, teraz widzę. Nie, kurwa, zapałem. Czy tu?
Ale nie tu, kurwa u góry.
Tam do góry?
No.
A dlaczego tam?
Helikopter!
To umiesz to odpalić?
Na, na krótko.
Nie, to, to zarosło, to, to... O. Nesquiki znalazłem. Chalupy.
Ty, ale wygląda jak moje Audi.
Też takie zarośnięte, no. Tylko jeszcze rdzy brakuje na lewym błotniku i tacy.
Bo tu już jest wiosna za progiem. Ty, ale jak tam wejść na tą półę, bo ja bym kurwa nie zobaczył. Tyłem? Opa. Uh, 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 uh.
Dziwne jesteś, ja to normalnie wszedłem.
Aha. Paralotnia.
Co za szmata? Ja się nie znają. Jak to się robi? Weź, zademonstruj.
No.
No.
O chuj.
O, i chuj.
No i to by było na tyle. No nie.
I wylądował.
Tu nic nie ma, kurwa. Ej, skąd masz?
Nie mogę ci powiedzieć.
Dobra, to idź stąd, kurwa, i...
Czekaj, bo... Jak to się ściągało?
No kur...
Opa.
Dobra, na chuj z tym, dawaj, idziemy.
Ja i bez tego umiem latać.
Ty, a gdyby tu taką? No zobacz. A nie, bo tu będą skakać te skurwysyny. Łe!
Przestań tak dziwnie biegać.
Chodź, kurwa, moc znalazłem.
Czekaj, tu kurwa, żeś przebiegł. A jakby się połamało?
Połamałbym nogi.
No ale ty w ogóle nie umiesz grać w grę.
Chodź, nie pierdol.
Ej! Tam coś jest. Yy. Mam rozumieć, że to jest sztuczne?
Karczek na święta tu robię. Chodź.
Nie, to ale tamten...
Cicho, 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 kurwa. Wejdź do krzaku. Gdzieś tu widziałem. Jedzenie. O, chodź. Oha. To było jedzenie. A znalazłem piętnaście... Nie no. Z pięćdziesiąt kilo suszonego mięsa. Ale to też się nada.
Bekon, dawaj! Kurwa, bekon chciałem, a nie wegę. O!
O!
Widzę skrzynkę. Kurwa, opening skrzynki. Apa.
Poczekaj, poczekaj! Kurwa.
O, i chuj. I grotto. O, jeszcze jedna skrzynka.
Go...
O, i chuj. I dwadzieścia złotych, pizdu.
O, chodź. Ale tu jest głośna woda.
No jaka ma być? Nie wiem, miutem kliknij, może być <laughs> ciszej.
Chłopie.
Co?
Ale głośne to jest.
Bo jesteś przy wodospadzie?
Szerszeń poleciał. Kurwa. Słyszałem.
Weź sobie w gierce przycisz troszeczkę, bo
No. Też jak myślę.
na odcinku to będzie, na odcinku będzie masakra. Już kurwa bardziej myślę o twoich widzach niż, niż ty.
Przecież ja o nich myślę cały czas. Chłopie, nie kłam.
No. Gdyby nie ja, to byś nadal stał przy tym wodospadzie i to ich torturował.
No nie.
No jak to nie?
No nie, chłopie, nie kłam. Kurwa mać.
Później czas oglądania minuta.
Się napinał na mnie. Gdzie on jest?
Kurwa, a mu jebnę. Ty, a my tu nie byli?
Nie wiem. Ale ogólnie się ściemnia. Chodź na tą półkę. Czas też już się kończy. Przetrwamy noc. Dobra, trzeba by plandekę rozbić, nie?
Nie, ja nie będę. Znaczy takim tym przyjacielem.
O.
Powiedziałem.
Chodź, patrz. Czekaj.
Cicho być.
Czekaj. Jezu, almost. Aha, taki jesteś?
Nie będę z tobą spał. Idź se stąd.
To... Nara, Gienek. Pożegnaj się.
To już?
No już, no i zaraz będziemy drugi nagrywać.
Oho. To nara.
No. Wiecie, co macie robić? Wiecie.